Dziś pijemy wino AD BESTIAS. Jest to wino ze szczepu Primitivo i Merlot, e, kupione w Lidlu za 25 zł. 2021 rocznik. Wino pochodzi z Włoch. Bardzo mnie zaciekawiła etykieta bestii, z którą będziemy się zmierzać.
Je, jest szansa, że będzie słodziutkie.
No, jak Primitivo.
E, wino półwytrawne.
A o, to, to jeszcze tym bardziej.
To na pewno.
Duża szansa.
To jest większa szansa.
13,5% alkoholu, region Puglia.
Mm. Wszystko na to wskazuje.
No to,
Z, z tym, z dziurką od spodu, czyli <laughs> może być dobre.
to szansa się.
E, korek taki sztuczny, a najbardziej popularny ze sztucznych. Ten w Austrii robiony. No i dobra, kolor ładny, taki ciemny rubin, ale bez jakichś fioletowych refleksów.
Mhm. No jak?
Tak ma takie?
Mama.
Nie, tak trochę.
To cukier.
Cukier.
Żartuję.
Nie, ładny, ładny, pełny,
I ładnie pachnie.
Mówisz y, cukier opalizujący?
pełny kolor. A co powiecie o etykiecie?
No ładne.
A, mocne.
Też patrzyłam na to.
Jakieś takie, nie wiem kto to jest, ale byczerowie.
Byk, byczek Fernando.
El Toro.
Dżemem.
Mhm.
Dżem w zapachu.
W zapachu.
Dużo owoców, ale też
No ale bukiet taki ładny, przyjemny jest.
Tak, tak, jest.
Taki no mocno owocowy.
masło.
Co tam jeszcze?
Masło czy nie?
Nie.
Nie, troszkę było.
Ale ma posmak słodkości.
No ale i w bukiecie też są taka słodycz jest, nie?
Taka trochę dżem, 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 dżem.
Tak.
Ale czerwone owoce, ładny zapach, przyjemny.
Tak ładny, taka może troszkę guma balonowa, czy nie?
Najpierw kwasowość, a później słodycz, no nie?
Ale poczekajmy, bo może się to jeszcze rozwietrzy, słuchaj.
Ale to z pół godziny, jak nie lepiej sobie już się wietrzy, także
A czyli to już jest rozwietrzone?
No to.
już co miało się wydychać, to się wydychało.
No, takie Primitivo, no.
Nie, takie, ale takie przyjemne do picia. To jest półwytrawne, to nie jest wytrawne.
No jakieś y, w zapachu owoce?
Śliwka i wiśnia.
Śliwka wędzona. I to taka przyjemnie wędzona.
No.
Mm, tak.
Ale pierwszy mój kontakt to raczej kwasowość niż słodycz.
Tak, pierwszy kwasowość.
Tak, a potem, jak już się tak zostanie?
A później śliwka wędzona. Taka fajna, przyjemna, wędzona.
Taka słodka śliwka wędzona.
No nie przesadzaj. Co ty masz przeciwko...
Dojrzałe.
Czy, czy, czy wino jako wino, primitivo, półwytrawne jest dobre czy złe?
Dobra.
Ty, no właśnie jestem zaskoczony, że tej słodyczy nie ma, nie?
A nie, że tam.
Tak za bardzo.
Hmm. Nie, jak na półwytrawne.
No.
Zdarzało się Primitivo wytrawne, gdzie bardziej w słodycz szło.
Tak. No i na koniec taki jakiś lekki, lekki pieprzyk, trochę przypraw.
Tak, jest, jest pieprzyk. Nie, fajne to w ogóle.
Znaczy powiem tak, żebym nie przeczytał, że jest półwytrawne i tak, to bym nie powiedział.
To byś nie powiedział.
Z drugiej strony, żebym przeczytał w sklepie, że jest półwytrawne,
No tak.
To byś nie wziął.
to bym nie kupił.
Nie, jest okej.
Aha, to czyli kupujesz i nie czytasz.
A jakoś ta etykieta mnie tak tutaj zainteresowała.
Taka ładna była, że zrezygnowałeś z czytania.
No i przyszedł Mieczysław na degustację.
No właśnie. Kurczę, zaskoczony jestem, że nie ma tej słodyczy, wiesz?
No.
Przy półwytrawnym Primitivo?
Nie, ale tutaj koleżanka wykręca od słodkości normalnie.
Nie, nie, już nie, nie przesadzaj.
Cukier jej kapie.
Nie wykręcę.
Lukier.
Kryształki cukru.
Kryształki osadzają się. Nie, no śliwka ewidentnie wędzona.
No właśnie, tak, śliwka i, i jeszcze ta przyprawa, tak już później, później.
Mhm.
Jest, jest przyprawa.
Także
Mhm.
Przyprawa jest.
Mhm.
jest, jest.
I tanin jest trochę też.
Trochę jest tanin.
Mhm.
I jak na... Mm,
Ale to bogate wino, takie w smaku, takie mega złożone.
Tak.
Także nie jest takie jakieś jednostajne i płytkie. Nie, fajne. Tutaj się smaki akurat nakładają i pieprzność, i kwasowość ze słodyczą.
ale przyjemne.
Tak.
Bo ci ta dojrzały owoc cię tak lekko, myślę, zwiódł.
Z dojrzałymi owocami takie. Tak.
Plus jeszcze wędzona śliwka taka.
Okej. Ale to jest dobre wino.
Ale fajne jest trochę beczki, tak jakby było, taniny delikatne.
Tak, tak, tak. Teraz tak. Bo jak się najpierw ja powąchałam, to też takie było dżem.
Dżemolada.
Ale teraz dobre jest.
No ale nie, ja to się do, do słodyczy w ogóle się nie czepiam, bo tu jej, prawdę mówiąc, no może być.
Ale w Primitivo może być. Przecież i Merlot też nie należy do takich, że musi być tam wysokokwasowość.
E, Właśnie dla mnie to jest ta dziwna kwalifikacja tych win, wiesz?
Także no.
Że to jest jako wino półsło- półwytrawne.
Półwytrawne.
Półwytrawne? Nie powiedziałbym.
Nie, ja bym tego też nie podpisał jako półwytrawne. Normalnie wytrawne wino. No, zdarzały się prymitywo wytrawne bardziej w słodycz idące.
Idące w słodycz i, i...
Oczywiście.
Mhm.
A to jest dosyć ciężkie takie, no
Tak, złożone, ciężkie.
Jest dobre.
gęste, takie esencjonalne. No nie, nie powiedziałbym, że to jest półwytrawne.
Czyli na etykiecie się nie oszukałeś.
A co z tyłu zapisane zostało?
No właśnie na etykiecie z tyłu zostało napisane w języku polskim wino czerwone półwytrawne, produkt włoski.
Mhm.
Aha, to wszystko.
I to tyle. I 13,5% alkoholu. I to tyle.
Ale pod takie Primitivo jedno z lepszych podchodzi.
Mhm.
No przyjemne, złożone jest, nie jest jakieś tam...
Tak, tak.
Znaczy nie, każ, nie każdemu e,
Smakuje Primitivo.
I nie każdemu, nie każdej osobie, która lubi Primitivo, będzie to smakowało. Bo jeżeli ktoś lubi tą słodycz, tą
Mhm.
Tak.
pełność, owocowość Primitivo, to tej słodyczy tutaj będzie brakowało, bo w ogóle nie idzie w słodycz. Ale jest złożone, jest ta dżemowość, jest czerwonych owoców, trochę jest ta śliwka wędzona.
No, to tak.
Myślę, że całkiem, całkiem przyzwoite. No dobra.
Może nie ja?
Osiem?
Ja też osiem myślałam.
No, Osiem też.
A ja siedem i pół.
Jakbyś była pierwsza, to byś cztery dała.
No zawsze. Jakaś.
Nie, siedem.
Tak, tak.
Bardzo dobre, cztery.
Bardzo dobre. Czyli 8, 8, 8, 7,5, czyli ciągniemy do góry 8.
Osiem.
No osiem. No osiem, dobra, takie mocne osiem.
Także u nas AD BESTIAS zdała egzamin na ósemkę. Bardzo przyjemne wino do kupienia w Lidlu za 25 zł. Polecamy i pozdrawiamy Was gorąco.